Wypuściłeś dżina z butelki,
Którego nie jesteś w stanie już okiełznać.
Już nie jesteś w stanie go kontrolować ani okiełznać.
Coś nie coś potrafię.
Potrafi pan? Ale co, sztuki walki? Nie. O kurde. Matko jedyna. To pan ćwiczy?
Coś nie coś potrafię. Ja się nie chwalę, ja mam talent.
No kurwa, będziesz bronił? A ty jedziesz? Diabeł na wojnę?
Alright.
Ura. <laughs> Ty kurwa z tym rajdem kieszeni chyba na komary, kurwa.
Wyszło?